Dzisiejszy dzień rozpoczynamy od śniadania w naszym hotelu. Dostaliśmy tradycyjną jajeczniczkę, tosty i owoce. Będzie pysznie. Najemy się i ruszamy dalej. I ruszamy nie dalej, tylko ruszamy zwiedzać.
My już jesteśmy po śniadaniu i ruszamy zwiedzać. Jako pierwsze, jako pierwsze miejsce dzisiaj odwiedzimy tą górę, którą widać tam za mną. Prowadzi na nią kolejka, także nie będziemy musieli wspinać się kilka godzin po trudnym terenie. Spróbujemy złapać taką skuterkową, motorkową taksi, bo widać, że jest tutaj popularne, jeździ na tym, jeździ w taki sposób praktycznie każdy. Także za chwilę spróbujemy złapać i zobaczymy, ile to będzie kosztować i czy dowiozą nas na miejsce kolejki. No i dotarliśmy na górę skuterkami, bo niestety kolejka linowa jest nieczynna, ale to nawet dobrze, bo fajnie się bawiliśmy jadąc tutaj na górę.
Tylko troszkę nas nogi bolą, a poza tym jest wszystko w porządku. Teraz idziemy zwiedzać ogrody, bo poza pięknym widokiem na e, panoramę są też ogrody. Także zobaczymy.
Bardzo nam się tutaj podoba. Jest kolorowo i słychać piękny śpiew ptaków. Także na plus. Góra, na której się znajdujemy, ma około osiemset metrów. Można na nią się dostać kolejką, która, jak nam powiedziano, przez trzy miesiące jest teraz zamknięta. Albo na pieszo idzie się trzy godziny po, e, trudnym terenie, z tego co nam powiedziano. I można tak jak my skuterem tutaj wjechać. I jak już będziecie tutaj u góry, to spodziewajcie się tego, że można się zmęczyć. Znajduje się tutaj ponad sześćset tysięcy gatunków roślin. Ja znam jedną, a jest nią palma. Gdzieś po środku znajduje się laguna, na której właśnie jesteśmy. E, żyją tutaj ryby i żółwie. Myślę, że to niekoniecznie dobrze, e, dla tych zwierząt, no ale mimo wszystko można je tutaj spotkać. Jezus, który znajduje się za mną, stoi tutaj około pięćdziesiąt jeden lat i jest zrobiony na wzór tego z Rio de Janeiro. Troszeczkę sobie tutaj połaziliśmy, zobaczyliśmy, myślę, wszystko to, co chcieliśmy i uciekamy na dół, żeby uniknąć największych upałów. Posiedzimy trochę w hotelu, wyskoczymy coś zjeść, a wieczorem, e, myślę, że wyskoczymy jeszcze na miasto troszeczkę pozwiedzać, jak już temperatura będzie przyjaźniejsza. Także do zobaczenia na dole.